Witajcie moi drodzy, dziś widzimy się przy 29 numerze naszej kolekcji Ferrari Transporter od FIZI Publishing. Będziemy montować boczne panele kabiny, czyli ciąg dalszy ciągniczka. Otwieram. Zapraszam Was również do odwiedzenia strony kolekcji. Możecie się tam zapoznać z tym, co tutaj ta kolekcja zawiera. A mamy gazetkę i części tradycyjnie. Zobaczmy, ile tutaj mamy punktów. 8 i 9 taki widok tego, co zmontowaliśmy w tym odcinku. No i części. Części prezentują się w ten sposób. Elementy plastikowe, śrubki mamy montażowe. Że nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was do obejrzenia relacji z montażu tych części naszego numeru 29 kolekcji Ferrari Transporter.
W ten sposób wygląda nasz efekt prac tutaj przy tym numerze 29. No nie było dużo rzeczy do składania, ale fajnie tutaj prezentują się nasze te panele kabiny. Zamontowaliśmy stopnie, no i te podstawy kabiny. No druga strona wygląda podobnie. Także to wszystko by było w tym 29 numerze. Zapraszam Was do oglądania kolejnych filmów, właśnie relacji z montażu tutaj naszej kolekcji Ferrari Transporter od FIZI Publishing. A na chwilę obecną żegnam się z Wami. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.